Jest, jest, jest.
O!
O panie. Puścił. Ja, jest, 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 jest.
Zatrzymałeś ją?
Co?
Zatrzymałeś?
Ja. Znowu na zakręcie, nie? Ja już przy powierzchni chyba był. Ja już się przy powierzchni skubany.
Nie wiem.
Tam daleko jeszcze.
Nie, nie.
No w cholerę daleko, nie?
Nie.
Nie wiem, co walczy. O! Stanął. <laughs>
Jak stanął?
No, ciągnę, ciągnę, a nagle... O! Idzie do góry. Uuu. Widziałeś pyszczek?
No nie wiem, akurat tu.
Widziałeś. Jest. Znowu będzie osiem osiem. Ten sam. <laughs>
Kurwa, nie myślę, to było. To potwierdza teorię później.
No, ściągnąłem to. Ładny będzie chyba. Mały szczupak nie ma siły, żeby takie duże przynęty <laughs> uciągnąć. A, ale grubasek chyba, co?
Taki no, taki. osiemdziesiąt chyba będzie.
No. Yy, puścisz kotwicę?
Na dół?
Jo, bo tam w krzaki nas zaraz.
Ale jak masz puścić, jak jest włączone?
A to puść ten. O, no, on się stał.
Tak?
A raz na jakiś czas na kit. Ale waleczne to.
Silne są, no.
Mm.
Gdzie on jest? siedem pięć.
Myślisz?
Kurwa mać.
Będzie osiem dyszek.
Będzie?
Chyba ta. Nie wie.
Nie, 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 chociaż nie, będzie osiem dych. Będzie. Równo.
Matko święta, to chodź już. Ciężka ta wędka stop. Patrz, ale słabo za oko. Tak samo jak przedtem ty, za oko.
Za co?
Za oko, tak przy oku, wiesz, uderzone.
Co ty zrobiłeś go, zaczepiłeś go, kurwa.
Ty jo. A właśnie w te, tydzień temu też, za, dosłownie za oko, kurde.
Ja się to...
Patrz, już się wkroczony prawie chyba. Ale miałem fuksa.
No i dam ci kamerę. Trzymaj, nagrywaj.
Nagrywa, tak?
Jo.
Leci? Dobrze. No więc mamy taką sytuację tutaj.
Taka sytuacja, że szczupaczki lubią sobie pojeść. O, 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 patrz, już się odczepił, nie?
Ale mam brzynio, patrz, on jest taki wypasiony.
No właśnie tak widziałem, jak on skoczył, nie? Że on tak kurde...
Aha. Teraz przynęta ładnie.
O, przynętkę zaraz pokażemy, tylko odczepię.
Ten hak to w ogóle to jest...
Masakra, co? Jak na rekina, kurde. O! Ostre te haki są, że o Jezu.
Gdzie nasza bestia uciekła?
Nie opuść kamery. O! Jest. Zobacz. To nie jest ta ryba, co ją przed chwilą złowiłem. Patrz. O!
O, niegrzecznie, o, nieładnie.
Się przestraszył.
<laughs> O nie, tak nie.
Się przestraszył. Diabło. Ja się dobre.
Będzie, będzie. Fajny, fajny.
No. Ale coś tam pojadł konkretnego, nie?
No, coś tam zeżarł.
O! Jest osiemdziesiątka.
Jest. Czekaj, chyba. Ładnie. Zrobimy z niego taki ten.
Mm.
Jest fajny.
Fajnie.
Do mierzenia, proszę.
I do zobaczenia.
Ja bym powie, że będzie miał. Patrz, prawie dziewięć dych.
Tak. O.
No patrz, dziewięć dych równe. Tak?
No tak jak teraz. No dziewięć dych.
Równo dziewięć.
No, fajnie. Fajnie, ale naprawdę coś tu pożar, patrz.
No ma.
Taki kanciaty brzuch ma, nie?
U. Ale żarły.
Patrz.
Fajny, zdrowy. Dobra.
Fajnie. Mua! Na razie, dzięki rybko.
Nie wiem, co się stało, ale chyba się ten...
Nie, nie, nagrywa, nagrywa, tylko się wyświetlacz się zgasił.
Tak? O, sorry, sorry.
No i gitara.
No to gratulacje dla łowcy.
Dzięki, jest. Trzecia przynęta, y, trzecia ryba na tą przynętę.
To dajemy, dajemy dalej. Chyba choć ten, więcej.
Jest, jedziemy.